Państwu. Nazywam się Katarzyna Grodzka i dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć, jak pojednałam się z Bogiem. Chciałam Ci opowiedzieć moją historię, jak nawróciłam swoje serce do Boga. Ja, kochani, wychowałam się w tym kraju, w katolickiej rodzinie. Miałam takie wielkie pragnienie od dzieciństwa, aby po śmierci pójść do nieba. I tą drogą, która została mi przedstawiona, a dobrze ją znacie, to religijny system. Ja w tym systemie przez ponad 25 lat funkcjonowałam. Byłam bardzo gorliwą katoliczką. Byłam osobą, która bardzo dużo się modliła, chodziła regularnie do kościoła. I wiecie co? Mimo że wykonywałam te rytuały, to w moim sercu była ogromna pustka. Ogromna pustka. I nic nie potrafiło zapełnić tej pustki, jaką miałam w środku. Z zewnątrz byłam osobą uśmiechniętą, życzliwą i nikt chyba nie domyśliłby się, że w swoim wnętrzu jestem osobą, która jest samotna, osobą, która nie widzi dalej tej drogi, osobą, która tak naprawdę tą drogą, tym systemem, w którym tkwiłam, idzie prosto do piekła. Kochani, i ja w swoim sercu szukałam Boga. W swoim sercu miałam wielkie pragnienie, aby znać Jezusa osobiście. Ale jak mówiłam, w tym systemie religijnym, w którym dorastałam, dużą nadzieję pokładałam w Marii. Myślałam, że są jacyś pośrednicy. Myślałam, że to jest jakaś wejściówka do nieba. I wiecie, ta pustka była nadal. Ta pustka towarzyszyła mi. Ta kariera, którą chciałam robić, studia, jakieś relacje, one nie zapełniały tej pustki. Prawda o mnie była taka, że byłam martwa duchowo. Prawda była taka, że bluźniłam na krzyż. Plułam na krzyż, na ofiarę Jezusa Chrystusa. I kiedy w moim życiu 2 lata temu usłyszałam najpierw, że krzyż jest pusty, że grób jest pusty, Że muszę narodzić się na nowo, aby wejść do Bożego Królestwa, że to jedyna droga, to mój świat się zawalił. Mój religijny światek się zawalił. Odebrano mi moje iluzyjne poczucie bezpieczeństwa. Ale ja w swoim sercu szukałam prawdy i nie mogłam obok tej prawdy przejść. Dlatego w swoim pokoju, bez jakichś religijnych rytuałów czy modlitw wyuczonych, ja w swoim pokoju zawołałam do Boga na poziomie mojego serca, że ja chcę Go poznać naprawdę. Ja chcę Go poznać takim, jaki jest, nie taki, jak przedstawia mi Go religia, bo tylko widzę martwotę. Nic w moim życiu dalej się nie posuwa do przodu, a pustka jest nadal w sercu. I kiedy tak zawołałam do Boga z głębi mego serca, bo nie chciałam tak dalej żyć w tej pustce, to głoszona mi była pełna Ewangelia. Tak jak my dzisiaj tutaj dzielimy się z wami dobrą nowiną, to ja tak samo 2 lata temu usłyszałam, że Jezus Chrystus 2000 lat temu poniósł należną mi karę, że On zapłacił mój dług przez swoją śmierć na krzyżu i że On prawdziwie zmartwychwstał w ciele. I to On jest wejściówką do nieba. To On. Jeżeli ja w sercu swoim uwierzę, jeżeli ja podejmę decyzję, że wierzę w to, że Jezus Chrystus zrobił to dla mnie na krzyżu osobiście i ustanowię Go swoim Panem i Zbawicielem, będę zbawiona. I kiedy głoszona mi była pełna Ewangelia, to w ogóle ja w moim sercu rozpoznałam, że to prawdziwy Chrystus, że to jest moja droga. I tego dnia uwierzyłam i podjęłam decyzję, że ustanawiam Go swoim Panem i Zbawicielem. I tego dnia ta pustka, która była we mnie, została wypełniona przez Świętego Ducha, przez Ducha Jezusa Chrystusa. I ja wiedziałam tego dnia, że jestem już nowym stworzeniem. Wiedziałam tego dnia, że narodziłam się na nowo z Bożego Ducha. I tego dnia stałam się obywatelem nieba. Porzuciłam bałwochwalcze rytuały, bo poznałam Boga życia, bo poznałam prawdziwego Boga.
Kochani, to jest za darmo. Zbawienie jest za darmo. To Boży dar. Ja przyjęłam ten dar. I dzisiaj jestem szczęśliwą kobietą. Dzisiaj wiem, dokąd idę. Dzisiaj mam pewność zbawienia. Dzisiaj nie boję się śmierci. Dzisiaj pragnę, abyś ty pojednał się z Bogiem tak jak ja i miał życie wieczne. Miał pewność zbawienia tutaj na ziemi, dopóki jeszcze po niej chodzisz. Masz szansę pojednać się z Bogiem tutaj na ziemi. I dzisiaj możesz stać się obywatelem nieba. To jest dostępne dzisiaj dla ciebie. Pełnia z krzyża, pełnia błogosławieństwa, zdrowia, zaopatrzenia jest dzisiaj dla ciebie. I to ty decydujesz, czy wybierasz tą drogę życia, czy dalej chcesz siedzieć w grzechu, czy dalej chcesz być na usługach diabła. To do ciebie należy ta decyzja. Kochani, jeszcze dzisiaj, kiedy wrócisz ze spaceru do domu, jeżeli od dawna w tobie jest to poszukiwanie Boga, może byłeś w podobnej sytuacji jak ja, jeszcze dzisiaj, kiedy wrócisz do domu, zawołaj, zawołaj z głębi swego serca. Bóg patrzy na serce, On widzi serce. Zawołaj z głębi swego serca, że chcesz Go znać osobiście, że wierzysz, że to On poniósł należną Tobie karę, że to On zgładził grzech, że to On zgładził śmierć, pokonał diabła raz na zawsze i prawdziwie wstał z martwych. Jeżeli zrobisz to ze szczerego swego serca, podejmiesz tą decyzję, ustanowisz Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, będziesz zbawiony. Będziesz zbawiony. Jako świadek Jezusa tutaj mogę Cię zapewnić, że będziesz wtedy zbawiony. Nie czekaj do jutra, bo jutra może nie być. Dzisiaj jest dzień zbawienia, kiedy słyszysz te słowa. Nie zatwardzaj swego serca i wezwij imienia Jezus nad swoim życiem. Dzisiaj podejmij tą decyzję. A jeżeli chorujesz, jeżeli dręczą cię jakieś demony, czujesz się zniewolony przez coś, nie możesz spać, masz problemy z depresją, z alkoholem. Dzisiaj chcę ci powiedzieć, że możesz być w pełni od tego wolny, wolny. Czy chcesz być wolny?
Jeżeli tak, to odważnie przyjdź na to miejsce, bo jesteśmy tu dla Ciebie. Tak jak nasze życie zostało wyswobodzone przez Jezusa Chrystusa, tak i Twoje dziś może być wyswobodzone. Od Ciebie to zależy. Od Ciebie to zależy. Przyjdź tutaj do nas, jeżeli pragniesz uzdrowienia, uwolnienia, jeżeli chcesz, abyśmy poprowadzili Cię w modlitwie pojednania. A jeżeli się wstydzisz, to zrób to w domu. Wezwij imienia Jezus nad swoim życiem dzisiaj, a zbawiony będziesz. Amen.